Witaj. Cieszę się, że tu jesteś. Jeśli słuchasz mnie pierwszy raz, zaobserwuj kanał, by co tydzień otrzymywać nowe tematyczne afirmacje i medytacje dopasowane do Twoich aktualnych potrzeb. A jeśli potrzebujesz więcej materiałów i nowych nagrań dostępnych tylko dla moich wspierających, w opisie tego odcinka znajdziesz link do pełnej biblioteki. Twoja obecność jest dla mnie nieoceniona. Pamiętaj, że kluczem do zmiany jest konsekwencja. Aby afirmacje mogły przekształcić Twoje podświadome wzorce myślowe, zalecam słuchanie tego odcinka przynajmniej raz dziennie. To regularne powtarzanie buduje nowe ścieżki neuronowe w mózgu i utrwala pozytywne przekonania. Mam ogromną wartość i znaczenie. Jestem z siebie dumny. Jestem dumny z tego, kim byłem, kim jestem i kim będę. Noszę w sobie potężną pewność siebie. Jestem człowiekiem przepełnionym siłą i odwagą. Każdego dnia staję się coraz lepszy. Jestem dumny z tego, jak daleko zaszedłem i dumny z tego, kim teraz jestem. Nieustannie się rozwijam. Ludzie wokół mnie mnie kochają i szanują. Buduję szacunek i podziw swoimi czynami i charakterem. Jestem bystry. Jestem finansowo bogaty. Nieustannie powiększam swoje bogactwo finansowe. Wszystko, co robię, kończy się sukcesem. Teraz przyjmuję życie moich marzeń jako obecną, żywą rzeczywistość. Jestem tak bardzo wdzięczny.
Jestem tak bardzo szczęśliwy. Skupiam się na wszystkich wspaniałych rzeczach w życiu. Niesamowite rzeczy dzieją się dla mnie właśnie teraz. Czuję to. Wszystko układa się lepiej niż kiedykolwiek mógłbym się spodziewać. Każdego dnia, pod każdym względem, wszystko staje się dla mnie coraz lepsze. Ogromna poprawa szybko pojawia się teraz w każdej dziedzinie mojego życia. Przyciągam do swojego życia wyłącznie dobre rzeczy. Przyciągam tylko to, co najlepsze. Jestem magnesem na obfitość, bogactwo i niezwykłe okazje. Osiągam wolność finansową i dostatek. Przyjmuję do swojego życia niezwykle wspaniałe rzeczy. Jestem pewien, że osiągnę wszystko, o czym marzę. Kocham swoje życie. Jestem otwarty na najcudowniejsze i największe rzeczy w życiu. Nie ma żadnych ograniczeń. Jestem dumny z każdego osiągnięcia, bez względu na to, czy jest duże czy małe. Mam przed sobą piękną przyszłość, pełną bogactwa finansowego, szczęścia i sukcesu. Jestem ogromnie wdzięczny za wszystkie dobre rzeczy w moim życiu. Kocham i cenię siebie. Jestem pewny siebie.
Jestem przystojny. Emanuję pewnością siebie. Jestem przepełniony nieskończoną mocą. Jestem godny posiadania doskonałego życia. Teraz swobodnie wchodzę w to życie. Los mi sprzyja. Wierzę w swoje zdolności. Każdego dnia staję się silniejszy. Moje zdolności i talenty są nieograniczone. Jestem zdolny do osiągnięcia wszystkiego, czego pragnę. Wierzę w siebie. Jestem odporny i potrafię pokonać każde wyzwanie. Z natury jestem odważny i pewny siebie. Jestem zmotywowany i skoncentrowany na swoich celach. Jestem w stanie osiągnąć wielki sukces. Jestem ambitny i oddany swoim marzeniom. Osiągam swój pełen potencjał. Moja prawdziwa natura to niewyobrażalna siła i niezłomność. Jestem najlepszą wersją siebie. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia. Ja będę tu na ciebie czekał.